Hej kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was znowu z mojego tarasu. Korzystam z pogody, póki jest piękna. Jutro wybieram się do Polski i wiele z Was właśnie na Instagramie pisze mi, bym się cieplutko ubrała, bo w Polsce jest bardzo zimno, także ja póki czas cieszę się, że we Włoszech wciąż temperatura jest bardzo wysoka. Wczoraj mieliśmy 28 stopni, więc pogoda jest taka typowo letnia. Może już wieczorem trzeba się cieplutko ubrać, ale w ciągu dnia jeszcze możemy z tej pogody korzystać. Dziś przychodzę do Was z filmikiem, o którym mnie prosiłyście. Jakiś czas temu nagrałam filmik na temat butów letnich, które ja uwielbiam, które ja polecam i dostałam od Was naprawdę bardzo dużo komentarzy pod tym filmikiem, właśnie bym nakręciła jak najszybciej filmik na temat moich butów jesiennych. Jeśli widzieliście mój film z bucikami letnimi, to wiecie, że te buty są bardzo właśnie takie fikaśne, wiele razy są bardzo kolorowe, mają przeróżny fason, przeróżny wzór. Natomiast jeśli chodzi o buty jesienno-zimowe, to już w mojej szafie jest większa monotonia. Dlaczego powiedziałam jesienno-zimowych? Otóż dlatego, że zima włoska w regionie, w którym mieszkam, nie jest sroga, jest bardzo wilgotna, ale nie jest to taka typowa zima jak u nas w Polsce, że buty zimowe muszą być ocieplane, muszą być przeznaczone właśnie na ten okres zimowy. Tutaj buty, które ubieram w lato, mogę równie dobrze ubrać w zimie i nic się nie stanie, bo temperatura jakby nie było jest dość wysoka. Rzadko kiedy sypie śnieg. No i ubiór też mi na to pozwala, ze względu na to, że i ciuchy, które ubieram, do tych butów pasują. Nie będę tutaj powtarzać się i pokazywać Wam butów, które pokazywałam Wam w lecie, czyli moich sportowych butów Saucony. Postaram się pokazać tutaj już takie buty, które naprawdę są stricte jesienno-zimowe. Zacznę od bucików, na które jest szał, tak myślę, od 2 lat i są to muszkieterki. Są to buty, które sięgają ponad kolano i są to buty przewygodne. Ja akurat wybrałam takie z niskim obcasem, ze względu na to, że szukałam właśnie butów, które będą eleganckie, bo mogę je ubrać i do sukienki, i do właśnie eleganckich spodni, ale żeby były wygodne, ze względu na to, że z dziećmi bardzo często biegam, często się śpieszę i nie mam po prostu czasu i ochoty, by biegać w szpilkach. Takie buty polecam naprawdę każdej z Was. Myślę, że w każdej szafie powinny się znaleźć.
Są to buty, mój model jest taki, że z tyłu mamy normalny materiał i z przodu mamy skórkę. Niski obcas i są to buty bez firmy. Tutaj we Włoszech bardzo często możemy znaleźć sklepy właśnie, w których są sprzedawane ręcznie robione włoskie buty ze skóry, ale one nie mają typowej firmy. Bardzo Wam polecam takie buty, one są jakościowe też bardzo, bardzo dobre. Nakręcę dla Was też taki filmik na temat najlepszych firm we Włoszech, najlepszych jeśli chodzi o obuwie i o ciuchy, na które warto zwrócić uwagę, na takie tańsze i na takie droższe. Myślę, że taki film może być ciekawy. Te buty właśnie zakupiłam tutaj w butiku w Iseo. Nie były tanie, bo takie buty tej jakości kosztują około 150 euro. Myślę, że to nie jest mało. I one nie mają firmy. Bardzo spodobało mi się to właśnie połączenie skóry z materiałem. Ono jeszcze dodatkowo wyszczupla nogę. No, fajnie komponuje się właśnie ze spodniami i z sukienkami. Ubieram te buty bardzo często. Już niestety mi się czubek troszeczkę zużył, zniszczył. Są obcisłe tylko w tym miejscu, zaraz Wam zrobię zbliżenie, a tutaj są luźniejsze na kolanie. Takich butów możemy znaleźć naprawdę bardzo dużo rodzajów. Są przeróżne kolory, są zamszowe, różowe, szare, są na pewno prześwietne. Zdecydowałam się na czarny ze względu na to, że uwielbiam kolor czarny i czarny kolor pasuje do wszystkiego. Dodam również, że takie buty świetnie wyglądają właśnie do takich luźnych sukienek, do takich luźnych swetrów z jeansami, z rurkami. Dodają charakteru. Bardzo często też ubieram je do jakiejś takiej zwiewnej sukienki i bez rajstop, albo na przykład możemy skomponować je też z rajstopami cielistymi, albo z takimi bardzo czarnymi rajstopami, że prawie się gubi ta rajstopa właśnie na nogach. Uwielbiam te buty i myślę, że w tym roku zakupię sobie drugą parę, może troszeczkę inny model. Kolejnymi butami, które myślę ma każda kobieta i każda kobieta powinna mieć, są botki. Botki możemy znaleźć przeróżne, i te niskie, i te wyższe. Te akurat mają bardzo wysoki obcas, kupiłam je specjalnie na jedną okazję, bardzo podobają mi się tutaj te cekiny z boku, dodają, myślę, takie są bardziej agresywne, jeśli chodzi o to. Zakupiłam je w sklepie Primadonna, ma całkiem dobre buty, jeśli chodzi o jakość, są adekwatne. One kosztowały akurat 60 euro, więc niedużo i to nie jest prawdziwa skóra. Zakończona tutaj na szpic i bardzo wysmukla nam tutaj też kostkę taki but. Wiadomo, że szpilka zawsze wyszczupla, zawsze wygląda dobrze. Oczywiście są to buty już na jakąś okazję, bo ja na przykład na co dzień już nie biegam w takich butach, są mniej stabilne, mniej wygodne. Także to już przeznaczam do jakiejś fajniejszej sukienki, czy na przykład bardzo obcisłych, eleganckich spodni. Wyglądają naprawdę genialnie. No i też ubieram je do takiej spódnicy czy czwarte, też wyglądają świetnie.
Troszeczkę niższy obcas, buty z firmy Stefanel. Bardzo spodobał mi się tutaj ten dodatek, tak wygląda to jak skóra węża. Bardzo wygodne buty, już troszeczkę niższe, więc można je ubrać na większe bieganie, że tak powiem. Fajnie tutaj zakończono, już niższe w porównaniu do tamtych wcześniejszych, więc pozwala nam to też ubrać do jakiejś krótszej spódniczki, do jakiegoś eleganckiego outfitu, ale myślę, że wyglądać będą też fajnie do rurek czarnych, do skórzanych spodni. Kolejne buty w mojej kolekcji to są te czerwone, które zakupiłam w zeszłym roku i mogliście śledzić ten zakup na Instastory. Są to buty z firmy Barka. Bardzo chciałam właśnie buty na takim słupku, ale chciałam, żeby on był taki nietypowy i właśnie bardzo spodobał mi się ten dodatek tutaj metalowy. Myślę, że te buty przez to nabrały takiego charakteru. Moja koleżanka, kiedy zakupywałam te buty, mówiła mi, po co kupujesz czerwone? To Cię zobowiązuje do tego, by nie ubrać, by ubierać je tylko i wyłącznie do określonych rzeczy. Owszem, troszeczkę nas to ogranicza, bo wiadomo, że kolor czerwony to jest taka bardziej czerwień złamany, troszeczkę nas ogranicza, ale tak naprawdę nie do końca, bo wiadomo, że każde buty nas troszeczkę ograniczają, nie są dokładnie do wszystkiego.
Bordowym.
Ja te buty ubieram i do jeansów, i do dziurawych jeansów, bo świetnie wyglądają podwinięte odrobinę spodnie, z spodniami, rurkami albo podwiniętymi odrobinę. Świetnie wyglądają do na przykład takiej luźnej sukienki, jak i przewiewnej sukienki, którą możemy tylko ożywić jakimś czerwonym dodatkiem i też świetnie będzie wyglądało. Świetnie pasuje do jeansów, do czerni, do granatowego koloru, także ubieram je bardzo często, są przewygodne, są to buty, które często wybieram, kiedy chcę wyglądać elegancko, z klasą, ale chcę być wygodna, bo będę biegać cały dzień. Na przykład wybieram się w ten weekend na konferencję w Warszawie i wybrałam te właśnie buty na tą okazję. Ubiorę się w miarę elegancko, ale niezbyt elegancko i te buty na pewno będą fajnie wyglądały do całego looku. Takie buty kosztują około 150 euro, 140. Barka to nie są buty tanie, ale jakościowe są świetnie. I podoba mi się też tutaj te zwężenie na kostce, bo wysmukla to nogę. Kolejną parą w mojej szafie, której nie może zabraknąć i co kilka lat kupuję nowy model, to są tego rodzaju buty. Są to buty przewygodne, są to buty do wszystkiego, już naprawdę do wszystkiego. I tym razem wcześniejszy model, który już wyrzuciłam, był śliski, bez żadnych tutaj sznurowań. A kiedy zobaczyłam te, to zakochałam się w nich od razu ze względu właśnie na te dodatki. Tutaj mamy sznurowanie, z tyłu mamy zameczek, który możemy zapiąć I otworzyć. Możemy do tego ubrać jakąś taką fikaśną skarpetkę, na przykład z kalcedonii, gdzie nam tutaj wychodzi tiul, czy gdzie wychodzi nam tutaj jakaś kokardka, albo po prostu zapiąć. Ja te buty bardzo często ubieram właśnie do mojej tiulowej czarnej spódnicy, do jeansów, do skórzanych spodni, no do wszystkiego. Uwielbiam je, bo są bardzo, bardzo wygodne. I to jest akurat firma Felmini. Buty skórzane, świetnej jakości. Buty, które też nie kosztują mało, bo też około stówki mnie wyszły. Nie zdarły się, wytrzymałe. No buty, które wyglądają zawsze dobrze, wyglądają też dobrze do sukienki. Jeśli chcemy wybrać taki model bardziej sportowy butów, to na pewno to jest świetne rozwiązanie. Ja takie buty zawsze mam w mojej szafie. Jeśli mi się za bardzo zniszczą, to kupuję od razu nową parę. I myślę, że to jest taki strzał w dziesiątkę, taki must have każdej kobiety. Tutaj, by zakończyć moją jesienną kolekcję, pokażę Wam jeszcze dwie pary butów takich sportowych, które wybieram. Jedne to są Adidasy personalizowane Sam Smith. Bardzo, bardzo je lubię. Też bardzo często w jesień właśnie je wybieram do jakiegoś takiego looku, tak jak jestem dzisiaj ubrana, to wyglądają świetnie. No i drugim butem jest ten oto bucik, już troszeczkę zniszczony, ale je po prostu uwielbiam i to jest taki rodzaj butów jak All Starsy, ale jest o wiele lepszy. To jest firma Crime London. Jeśli macie okazję, to zajrzyjcie sobie na ich stronę, bo robią fenomenalne buty, jeśli chodzi o jakość, o wygodę. No cena jest dość wysoka. Ja te buty kupiłam już kilka lat temu. One taki mają początkowy kolor kremowy i bardzo spodobał mi się ten tu wzór na języczku, właśnie z dodatkiem pomarańczu. Uwielbiam je i ubieram je i do jeansów, i do leginsów, i na przykład mam niektóre sukienki, które świetnie wyglądają do tych butów, do kremowych spodni. Naprawdę, uwierzcie mi, wiele razy, kiedy je ubieram, osoby pytają się mnie właśnie, skąd mam te buty, gdzie je kupiłam. Ze względu na to właśnie, że mają taki nietypowy kolor, nietypowe dodatki i są to buty, które bardzo często właśnie wybieram do takich outfitów jesiennych. Mam trencz w takim kolorze jak te buty i prezentuje się to razem naprawdę genialnie.
To tyle
Jeśli chodzi o dzisiejszy filmik, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli macie do mnie pytania, to piszcie pod spodem, bardzo chętnie Wam na nie odpowiem. Śledźcie mnie na Instagramie, jeśli jeszcze tego nie robicie. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie paluszka w górę. No i to tyle. Żegnam się z Wami. Cześć!